Wherever love goes, there is also misery.
Siemaneczko wszystkim, z tej strony Laczek, witam bardzo serdecznie na Nostale'u, na Nosbycie oczywiście. I tutaj wielka chwila, tak to mogę powiedzieć, bardzo wielka chwila. Powiem tak, mówiłem, walę to, nie kręcę, nie kręcę i rezygnuję. I tak, a spróbuję, no spróbuję, no ostatnich sił. Dzień chłopaka, co nie? Dzień chłopaka, a spróbuję, no dzień chłopaka, no. No niby wiem, że tam dzień chłopaka jest chyba 30 września, ale niby jest tutaj taki długi dzień chłopaka, tak to mogę powiedzieć. <laughs> I wbiło mi coś takiego. Taki miecz mi wszedł. Teraz patrzcie sobie, 66% kret. Ile tutaj mamy? 51 na 0. 51 na 0, ale powiem wam tak. Zostały naprawione osłonki w pewnym takim, można powiedzieć, znaczeniu. I to już nie jest tak, jak było kiedyś, jak możecie pamiętać w moim pierwszym filmiku, gdzie mówiłem, o, mam miecz bardzo fajny, 51-0 i on w ogóle jest beznadziejny, bo bije po 1. Tutaj zostało to naprawione i już to nie ma takiej wielkiej różnicy. No jednak gdybym miał 30 defa, zawsze by mi pomogło, ale już bardzo często bije z bona, dzięki czemu no nie jest to zauważalne. Więc tutaj bym potrzebował teraz taki miecz na plus 10, więc no nie ma co mówić, no nie ma co ukrywać. Lecimy chociaż coś takiego zrobić. Więc oczywiście, co robimy? Pierwsza rzecz, ściągamy sobie ten miecz z siebie. Podchodzimy tu, downgrade equipment. No niestety musieliśmy to zrobić. Mniejsza niestety bazówka, o niestety 100. Tak to mogę powiedzieć. Ale tutaj, kurczę no, masakra. Powiem wam, mimo że nie ma defa, to wbił mi prawie maksymalny kret. Prawie maksymalny kret i to jest rzecz piękna. I jeszcze wyszło mi dwa SL. SL siły 17 i SL defa 15. Powiem wam tak, że SL defa to jest jedna z rzeczy, z której jestem najbardziej zadowolony. I to z jednego bardzo, bardzo prostego powodu, ponieważ tutaj SL defa jest bardzo istotny, bym nawet powiedział. On dużo zmienia, tak to mogę powiedzieć, bardzo dużo zmienia. Co jest dość ciekawe. W sensie, niby to się wydaje, te 15 defa, te 15 defa to jest zawsze więcej obrony. Taka prawda, zawsze więcej obrony, więcej obrony, mniejsze obrażenia otrzymywane. To jest mega fajne. No i ulepszamy, no ulepszamy, lecimy. 70 prób, czas najwyższy, wbić to na plus 10, trzymajcie kciuki. No ja wiem, że szansa jest zmniejszona na ulepszenie tego, no ale nie możemy się poddawać, musi wbić na plus 10. Powiem tak, jak tak myślałem sobie nad wbiciem zbroi na plus 10, a niech sobie wbije, niech sobie wbije, niech sobie wbije.
A, powiem wam, że to zapomniałem o tym, że tutaj są <laughs> takie tutaj przypadłości, bym to nazwał. Całkowicie o tym zapomniałem. No i trzeba wiedzieć to plus 10. I powracając, ja powiem tak, na plus 10 zbroja, a może wbić, może nie wbić. No tak w sumie mi lot, to prawda, tak to mogę określić. No niby fajnie by było mieć już tą zbroję plus 10, bo fajnie się prezentowałaby. I teraz właśnie przypomniała mi się jeszcze jedna taka rzecz, bo tak, jak mogliście pamiętać, był tam materiał dość długi, został ogólnie skrócony. Ogólnie materiał też był podzielony na dwie części i trwał łącznie godzinę. Oczywiście na zmianę unikalności. A jak już wspomniałem, dzień chłopaka. I tak, a mam tam trochę celi w ekwipunku, to czemu by nie? I był pierwszy amulet, był fail, fail, U1, potem wyszło chyba 5 razy U2, pod rząd U2, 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 U2 i po chwili jeb U8, a ja tak patrzę się, o, U8. A też była bardzo ciekawa sytuacja, kiedy wykręciłem ten miecz. Też była taka całkowicie pusta, bym to powiedział. I ona była w taki sposób. O! W sensie, no tutaj teraz sobie wiecie, no tutaj taki uśmiechnięty jestem bardzo pozytywnie, ale moja akcja była taka całkowicie sucha, takie o, U8, fajnie. Tak patrzę się na osłonkę. O, kryt. O. Aha. I ja tutaj ogólnie też z kumplem sobie kręciliśmy. Bo tak dzieliliśmy się na pół. Ja mu dawałem przedmioty, on sobie kręcił. Ja sobie też kręciłem i mówię do niego: Marcin, nie kręć już. Wykręciłem miecz. Tak całkowicie bez emocji. I to było coś takiego niesłychanego. A zawsze darłem się. Tak wziął! A tutaj nic. <laughs> O nie, fiksat. Dobra ludziska, to nie będę przeszkadzał, znaczy nie będę tyle tutaj już wam gadał, bo kto tego będzie słuchał. Więc widzimy się za chwileczkę po wbiciu oczywiście miecza na plus 11. <laughs> Więc oczywiście strzałka.
Jest! Plandeka! Łokieć! Łokieć, no bijemy wszystko, bijemy brawa, no ludzie, plus 10, dzień dobry, dobranoc. Ty też się pies cieszysz, co? Ja pitole! Oh man, what's going on? What's going on? Ile było prób? Ile było prób? 70, 29 prób. Dziękuję, dobranoc, plus 10, no. No ja nie wiem, no. Po tylu miliardach, tyle... A! Aha! Aha! Ja pitole, ty nigdy się tak nie cieszyłem, naprawdę. Plandeka płomienista, tak to mogę określić ludziska. Ja pitole. Nawet film nie ma, przeważnie podczas ulepszania film trwało 20 minut. Zawsze było to przyspieszenie, a tutaj film nawet nie trwa 9 minut. Ja pitole. A jestem mega happy. Teraz będzie jeszcze kręcona kusza. Bo ogólnie mam takie jeszcze brzydkie buildy, tak to mogę określić. 100 atak, 86 HP. Muszę bić 90 HP, ponieważ różnica między 89 HP a 90 jest taka, że dostaję 25 bazówki więcej i 25 obrony więcej. Więc jak dostaje się to za darmo, to lepiej to mieć. I ja właśnie do tego będę dążył, bo te 25 atak, 25 obrony naprawdę bardzo mi pomoże. Oj, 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 ale jestem zadowolony, naprawdę. Mega! No to ludziska, ogólnie rzecz biorąc, z mojej strony to będzie oczywiście wszystko. Pamiętajcie oczywiście o zostawieniu łapeczki, pięknym oczywiście prostokąciku. No i oczywiście panowie, wszystkiego najlepszego z okazji <laughs> Dnia Chłopaka. <laughs> Dzięki Laczek, dzięki. <laughs> No to strzała.